Czas na wielkanocne zagadki. Uwaga! Pierwsza zagadka. Usiadły na gałązce wierzby kotki, jak na obrazie. Są szare, puchate, pewnie już wiesz, że to są. Ciekawe, kto wie. Druga zagadka. Gdy skorupka jajka pęka, wychodzi z jajeczka, wygląda wtedy jak mała żółciutka kuleczka. Kto wie, co to za zagadka? Trzecia zagadka. Mogą zaszywać się w lesie lub skakać po łące. Mogą też być czekoladowe. To... Czwarta zagadka. Wełniane ma trzewiczki, wełniane rękawiczki. Czy wiecie? Przeczytam jeszcze raz, już z odpowiedziami. Usiadły na gałązce wierzby kotki, jak na obrazie. Są szare, puchate, pewnie już wiesz, że to bazie. Gdy skorupka jajka pęka, wychodzi z jajeczka. Wygląda wtedy jak mała żółciutka kuleczka. To kurczaczek oczywiście. Mogą też zaszywać się w lesie lub skakać po łące. Mogą też być czekoladowe, to zające. Wełniane ma trzewiczki, wełniane rękawiczki. To jest cytat z naszej piosenki o małym wełnianym baranku. Przeczytam Wam tylko refren te, tej piosenki. Ten mały nasz baranek wszyściutko ma wełniane. Wełniane ma trzewiczki, wełniane rękawiczki. Co tu robisz, baranku? Chłodno dziś od ranka, chmurki w niebie jak pianka. Wełniane masz trzewiczki, wełniane rękawiczki, ten mały nasz baranek wszyściutko ma wełniane. W kołnierzu futra pełnym ma łebek cały z wełny. Ślicznie ci jest, baranku, w tym wełnianym ubranku, ślicznie jest ci, baranku. W kołnierzu futra pełnym masz łebek cały z wełny.